Lutek ci pomoże i Zbynio ci pomoże. Firma musi dalej normalnie funkcjonować. Grażynka, teraz najważniejsze, żebyś te pogrzeby zrobiła.
Jacek, nie będzie żadnych pogrzebów.
Ale co, zmartwychwstali?
Rodziny zerwały umowy.
Ale jak zerwały umowę? Terminy są wyznaczone, ksiądz jest załatwiony.
Ksiądz pochowa ich z kimś innym. Ze mną nie chciał nawet rozmawiać.
Je... Pazera. Jacek W? Kto to jest kurwa Jacek W? Ja jestem wieczny!